Drop it.
Step. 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 Step to this.
Siemaneczko, z tej strony Agromati, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak widzicie, jest to długo wyczekiwany film, ponieważ kilka osób wiedziało, że robię prawo jazdy. E, dzisiaj film z nowego nabytku, e, jest nim Seat Leon, czyli moja pierwsza fura. No i stwierdziłem, że taki filmik sobie nagramy, coś tu o nim opowiem, powiem dlaczego taki wybór, po co, jak. No i dzięki niemu na pewno wpadnie o wiele lepszych akcji na kanał, na pewno pójdzie na Kaszuby, na jesień mam taką nadzieję, właśnie do kanału Kaszuby w obiektywie, czyli do Esmaniaka, coś tam fajnego ponagramy, natomiast mówię, fajne są plany. Tak więc co, no troszeczkę wam o nim coś opowiem, powiem dlaczego taki wybór, skąd go w ogóle przywiozłem, e, jaka sytuacja i dlaczego takie auto, i dlaczego nie auto terenowe na pola. To wszystko się dowiecie zaraz, tak więc oglądajcie uważnie. Tak więc tak się prezentuje auto, jest to Seat Leon z dwa tysiące czwartego roku. O taki o. Ogólnie jeżeli chodzi o konie i o silnik, jest to sto trzydzieści koni jeden dziewięć diesla. Dlaczego diesel? Ponieważ przy obecnych cenach benzyny, no to diesel tylko wchodził w grę. Ogólnie tak, auto pięciodrzwiowe, chciałem, żeby no coś się zmieściło. No i tak, dlaczego Seat, a nie jakiś kurczę pick-up albo Land Rover? Ogólnie z tego względu, że powiem szczerze, jakoś pick-up i Land Rovery mi się do końca nie podobają, a taki Seatik, powiem szczerze, wyglądowo jest ok. Ogólnie bardzo chciałem żółte auto, tak, dziwne, ale podoba mi się mega żółte auto. No ale powiem szczerze, ciężko było znaleźć żółte auto. No i jest taki, że tak tu mówię, granatowy metalik. Jeżeli chodzi o auto, no kupiłem je z Katowic, trochę miałem kawałek. W ogóle najpierw były poszukiwania w Lubelskim, ale powiem szczerze, no nic tam ciekawego nie znaleźliśmy. Jeżeli chodzi o opony, są to opony Michelinki, jest to, są to wielosezonowe, lecz auto dostanie na pewno siedemnaście lub osiemnaście alufelgi, żeby po prostu wyższe i ładnie wyglądało. Na pewno będą e, felgi grafitowe, bo po prostu tego auta będą e, mega pasowały. Ogólnie auto no nie jest nowe, auto ma swoje lata, auto ma w sumie siedemnaście lat, jest rok młodsze ode mnie. Na pierwsze auta też nie, nie chciałem nie wiadomo czego, myślę, że takie auto na pierwsze e, naprawdę będzie ok i się sprawdzi, że tak tu na moje potrzeby no po prostu czegoś lepszego po prostu nie wymagałem, tak? Przez to, że auto nie jest nowe, wiadomo, ma kilka mankamentów, na pewno tutaj lusterko trzeba wymienić, bo jest troszeczkę porywane i tu już wszystko z niego schodzi, ale lusterko jest nowe kupione, tak więc będzie git.
Jeżeli chodzi o jakieś prace przy tym aucie, czyli ta lufelgi, lusterka, może coś się pojawia, jakieś ala vlogi, coś w tym stylu, takie ala Wazów dwa będę, no ale zobaczymy, to wszystko się e, okaże za niedługo i będzie git. Wiadomo, auto nie jest nowe, posiada jakieś tam mankamenty, typu jakaś rdza, coś w tym stylu. Powiem tak, szczerze, rdzy jakoś dużo nie ma. Są momenty właśnie na masce, tutaj, no tu się zaczyna, ale ogólnie maska będzie cała nowa lakierowana, lakiernika i tak dalej. Może to po prostu ładnie wyglądało. Jeżeli tak, e, dlaczego e, auto akurat z takim jakąś rdzą i w ogóle? Oczywiście były auta, żeby was nie oszukać, z tego samego roku, które były piękne, idealne, no ale jeździliśmy z miernikiem, gdzieś powinno być sto dwadzieścia osiem, a tam szpachli było po tysiąc, a więc po prostu wolałem kupić auto, które nie ma szpachli, oprócz jednego momentu, bo tam się właściciel przyznał. I tak to po prostu auto, je, auto jest zrobione, że tak to ujmę, od podstaw, czyli nie ma jakiejś szpachli, nikt po prostu po niej nie majstrował nie wiadomo ile. Wolałem takie bardziej sprawdzone, niż kurczę tu się bawić, no i no niepewne by to było tak, bo jednak jak mamy tysiąc szpachli, nie wiadomo co tam jest, a tutaj po prostu wiem, co trzeba poprawić, no i wolałem po prostu taką akcję. Jeżeli chodzi o auto w środku, auto jest naprawdę na swoje lata mega zadbane, jak widzicie, to wszystko elegancko wygląda. No wiadomo, są jakieś tutaj, no, jakieś wytarcia czy coś, no to wiadomo, nie jest nowe auto. Auto posiada tempomat, yy, z takich jakichś gadżetów. Oczywiście światełka, tu wszystko jest, klima działa. Ogólnie auto dość ma dużo miejsca, jak widzicie, to fajnie, jest elegancko. Jeżeli chodzi o dach, też dość ładnym stanie, fotel też ładnie utrzymany, więc naprawdę spoko. Też nie było polne, więc mówię, no auto, naprawdę ktoś to auto szanował. Jeżeli chodzi tu o jakieś rzeczy, mamy um, elektryczne szyby przednie, tu blokowanie, wiadomo. Niestety, no nie ma jakichś tutaj jakichś mega gadżetów, jeśli chodzi o lusterka, no ale coś za coś. Wszystkiego nie wolno mieć. Zegary wszystko sprawne, tu ma też auto nie ma jakoś dużo motogodzin, nie wiem czy zobaczycie, znaczy dużo, nie dużo, na swoje lata nie ma tragedii, o tak to ujmę. Eee, wiadomo, prędkościomierz, wszystko jest jak najlepiej, natomiast no myślę, że spoko, na pierwsze auto nie jest źle. Eee, też eleganckie radyjko mamy. Bardzo fajne, <laughs> zmieniające kolory, które sobie dodał i fajnie też, bo od razu ono ma e, Bluetootha, tam jest naprawdę jest e, git. A ogólnie tu mamy właśnie e, mikrofonik zamontowany, żeby po prostu sobie jechać i rozmawiać, żeby nie trzymać tego telefonu e, w rękach. Jeżeli chodzi, tak podsumowując ten odcinek, myślę, że na pierwsze auto jest spoko. Będzie kilka miało właśnie modernizacji, żeby jeszcze lepiej wyglądało, jakieś też gadżety się mu kupi na pewno, e, czy do środka jakieś uchwyty takie, wiecie, duperele, które po prostu są na telefon, takie coś przydatne. Więc myślę, że będą może jakieś unboxingi z tego montowania, coś w tym stylu. E, wycieraczki ogólnie fajnie, bo zboża są w miarę jeszcze są ok. To mamy oczywiście na paliwko. No myślę, że na pierwsze auto nie jest źle. Natomiast tak, dlaczego ten odcinek zrobiłem? Myślałem, czy ten odcinek robić, czy nie. Ale w sumie z czego co pamiętam, kilka osób wiedziało, że właśnie robię prawo jazdy. No i też mówiłem, że kupię auto, no i stwierdziłem, a tak nie mam nic teraz fajnego na, na tą niedzielę, to więc pokażę wam po prostu auto. No tak wygląda moje autko. Jeżeli się podobało, stawcie łapeczkę w górę, no i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Napiszcie, co sądzicie, do kolejnego odcinka, na razie, cześć!